Połóż palce po bokach z tyłu szyi. Przejedź nimi do góry, aż poczujesz pod palcami czaszkę. Na potylicy znajdują się dwa punkty. Są to przyczepy mięśni, które będziemy rozluźniać. Twoim zadaniem jest głęboki automasaż, aż zniknie dyskomfort.
Interesują nas te dwa punkty na czaszce i będziemy przykładać tutaj i tutaj piłeczkę. Wybierz sobie na początek jedną stronę kręgosłupa. Zdecyduj, czy będzie to prawa czy lewa strona.
Okay. Kładziemy się na plecach z piłeczką pod potylicą.
Jeżeli obawiasz się, że piłeczka będzie uciekała Ci spod potylicy, nie trzymaj ją tą samą ręką, po której chcesz się rolować, tylko ręką przeciwną. Wybrałam teraz stronę prawą do rolowania. Gdy piłeczka jest umiejscowiona pod potylicą, daj sobie czas na to, żeby Twoja głowa zapadła się stopniowo w tą piłeczkę, a Ty masz chwilę na oddech i na rozluźnienie. Następnie, jeżeli już się przyzwyczaisz do tego ucisku, zacznij robić stopniowe ruchy oczami. Możesz wodzić góra-dół, prawo-lewo, robić kółka. Samo napięcie wokół gałki ocznej już może powodować objawy i zwiększenie napięcia pod Twoją potylicą. Następnie spróbuj ruchy prawo-lewo. Delikatny ruch głowy do boku już może spowodować, że znajdziesz napięty mięsień, tak jak ja w tym momencie. Jeżeli znajdziesz taki punkt, który jest w wzmożonym napięciu, to poczekaj chwilkę, daj sobie kilka oddechów na to, żeby ten punkt puścił. Nie cofaj się w prawo i w lewo, tylko daj sobie czas na to, żeby ten punkt odpuścił. Następnie przejdź sobie dalej. Takich punktów możesz znaleźć kilka na jednym mięśniu. Jeżeli wykonasz ten ruch, potem sprawdź, co się dzieje w płaszczyźnie góra-dół. Tutaj też możesz znaleźć położenia głowy, w których będziesz czuć napięcie. A na deser łączymy obie płaszczyzny i sprawdzamy sobie, jak się zachowuje mięsień w momencie, kiedy robimy ruch okrężny w prawo lub w lewo, poszukując napiętych miejsc. To, co możesz czuć w trakcie takiego rolowania, to ból promieniujący do barku, bardzo często też idący do oka, do ucha, do stawu skroniowo-żuchwowego, może zacząć się nawet boleć pół głowy. To jest jak najbardziej ok. Takie ostre, palące bóle to są te punkty, tak zwane punkty spustowe, które potrzebujemy rozluźnić i tym się nie martwimy. Jednak tutaj mała uwaga, nie rób tego za długo. Wystarczy, jeżeli poświęcisz dwie trzy minuty na jedną stronę głowy i potem to samo powtórz na drugiej stronie. Być może jedna strona będzie bardzo napięta i będzie wymagała tego, żeby poświęcić jej troszkę więcej czasu, a po drugiej stronie nie spotkasz napięcia. Jest to ok, zajmij się tą stroną, która tego po prostu wymaga.